Kilka lat temu światem poszukiwawczym wstrząsnęła wiadomość, że oto przy eksplorowaniu piasków takiej jak ta kopalni odkryto tankietkę. Koparka wgryzła się w tą ścianę, ziemia opadła, a za niej wyjrzała tankietka. Czy jest to zupełnie nieprawdopodobne? Zastanowiłbym się nad tym.
Z dzisiejszego punktu widzenia ta historia brzmi zupełnie niewiarygodnie, ale osiemdziesiąt z górą lat temu tak szczególny sprzęt jak czołg czy tankietka były przedmiotami wyjątkowej żołnierskiej troski. Niewyobrażalnym było po prostu porzucenie czegoś, co zostało sfinansowane kosztem wielkich wyrzeczeń tysięcy nie najbogatszych ludzi. Taki sprzęt często bardzo uroczyście przekazywano żołnierzom, więc w warunkach wojny ratowali go, korzystając z każdej szansy.
Jestem przekonany, że w rozwikłaniu tajemnicy tankietki pomoże nam wyprawa tutaj nad Wisłę w Annopolu oraz lektura tej książki. Wacław Zaleski w Warszawskiej Brygadzie Pancerno-Motorowej tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty. Niezwykły gatunek opowieści historycznej łączący cechy pracy naukowej z osobistym pamiętnikiem. Najpierw pan Wacław rozprawia się z tym, co w literaturze różni goście, nie ruszając się z miejsca, napisali o jego własnych losach, a potem te własne losy przedstawia. Otóż ta linia, linia Wisły w trzydziestym dziewiątym roku decydowała praktycznie rzecz biorąc o, o wszystkim. W drugiej dekadzie września wiedzieliśmy doskonale, że jeżeli nie utrzymamy przepraw na Wiśle, jeżeli nie pozwolimy swobodnie przejść rozbitkom z różnych armii, którzy ciągle byli na zachodnim brzegu, czeka nas nieuchronna klęska. Ale ta obrona tych mostów była dosyć słaba, to trzeba szczerze powiedzieć. Nie miała tutaj specjalnych umocnień, nie było schronów, co, co jest typowe dla, dla obrony takich, yy, takich miejsc, tak ważnych przepraw. No w każdym razie dwunastego września Niemcy przerwali się tutaj w Annopolu przez Wisłę, zajęli te pobliskie wzgórza. Do obrony tutaj tego pasa generał Piskor, dowódca Armii Lublin, wyznaczył Warszawską Brygadę Pancerno-Motorową. Brygada Pancerno-Motorowa z kolei rozsypała się tutaj po tych okolicznych wioskach. Istotną rolę rygla w tych działaniach spełniał Księżomierz. Tam znalazł się pierwszy pułk strzelców konnych i tam właśnie między innymi rozegrała się historia tankietki, która być może zaprowadzi nas w lasy janowskie.
Ta wioseczka za mną to Księżomierz. W historii wojskowości nie poświęcono jej wiele uwagi, a uważam, że powinna znaleźć się w Złotej Księdze Czynów Polskiego Żołnierza. Otóż tu na tym terenie dozorowanie linii Wisły objęła Warszawska Brygada Pancerno-Motorowa. Zaledwie kilka kilometrów stąd, może siedem, może osiem, już płynie w kierunku Gdańska królowa polskich rzek. A wcześniej są wzgórza, wzgórza, które mają ogromne znaczenie militarne dla każdego, kto chce przebić się przez rzekę, a potem ruszyć dalej w głąb Lubelszczyzny. Jak powiedziałem, dozorowanie tutaj objęła brygada Warszawska Brygada Pancerno-Motorowa, konkretniej pierwszy pułk strzelców konnych. Tutaj zajęli linie obronne i otrzymali rozkaz: szturmujcie. Wyobrażacie sobie Państwo? Niemcy przerwali się już przez most w Annopolu. Niemcy pokonali kolejne przeprawy w dole Wisły. Przeprawili się pod Puławami, przeprawili się pod Dęblinem, Kozienicami. Zresztą Wisła była płytka tego roku, tej wody było niewiele, w związku z czym odżyły różne stare brody, przez które przez całe wieki ludzie wędrowali z jednego brzegu na drugi. Tutaj Niemcy próbowali dosłownie z marszu zająć tę pozycję, przejść dalej w kierunku Kraśnika, potem Lublina i zamknąć kolejny kocioł wokół polskich jednostek. I trzeba powiedzieć, że tutaj przez dwa dni niewielka w sumie grupa żołnierzy pokazała, co znaczy odwaga, co znaczy determinacja. Na dzień trzynastego września pułkownik Rowecki wydał pierwszemu pułkowi strzelców konnych rozkaz uderzenia na Annopol, wyparcia Niemców na drugi brzeg i utrzymania tej obrony. Tutaj spójrzcie Państwo, po tych właśnie wzgórzach wspinających się tam ku temu lasowi ruszyli do szturmu i piechocińcy z pierwszego pułku strzelców konnych, ruszyły po prawej stronie tankietki, ruszyły wreszcie czołgi Vickers. Czołgi Vickers, poczciwe stare maszyny, które właściwie nie powinny już się znaleźć na placu boju, ale jednak stanowiły istotny oręż w rękach żołnierzy brygady. Z tym, że jak powiada potem w swoich pamiętnikach pułkownik Rowecki, czołgi te miały doskoczyć do szosy Annopol-Kraśnik, pojechać nią Takim szturmie, w takiej szarży w kierunku rzeki, w kierunku Annopola, potem skręcić w prawo i tam na linii tego lasu zmiażdżyć niemieckie pozycje. Czołgi jednak zawróciły zbyt wcześnie, wyszły tutaj dosłownie idealnie jak ruchome tarcze strzelnicze niemieckiej broni przeciwpancernej i poniosły dosyć spore straty.
Było już szarawo, prawie ciemno, kiedy atakujący wdarli się na pozycje niemieckie. To był wyczyn niesamowity. Cztery do pięciu kilometrów otwartego pola. Szturm pod górę niemal bez tchu. Niemcy zwiali, nie kwapiąc się do walki wręcz, a niektóre baterie odeszły za Wisłę. Pozostał ostatni krótki skok do Annopola i wtedy przyszedł niezrozumiały rozkaz. Oderwać się od nieprzyjaciela i powrócić do sprzętu.
Wrócili z powrotem tutaj między te zabudowania Księżomierzy, zaczęli opatrywać rannych, zaczęli uzupełniać braki sprzętowe i wysłali zwiadowców. Wysłali zwiadowców, którzy mieli uzyskać kontakt z siłami głównymi. Okazało się, że główne siły Brygady Pancerno-Motorowej dawno odeszły na Urzędów. I sytuacja jest taka. Zostaje tutaj w istocie jeden szwadron. Jeden szwadron, szwadron porucznika Zaleskiego, który ma motocyklistów, kolarzy i T K S-y. Porucznik powiada, ja się nie wycofuję, bo takiego rozkazu o wycofaniu nie otrzymałem. W związku z czym na tych ogromnych tutaj przestrzeniach, tam od tej drogi odległej stąd to mniej więcej dwa i pół kilometra, tutaj znowu kolejne dwa, na długości pięciu kilometrów rozrzuca ten swój niewielki oddziałek, który na szczęście dysponuje sporą ilością broni maszynowej i przygotowują się do przywitania Niemców następnego dnia. Noc mija względnie spokojnie, rano pojawia się pierwszy patrol motocyklowy niemiecki i porucznik Zaleski powiada tak: strzelajcie do nich z daleka, najpierw niech strzelają C K M i R K M-y, po to, żeby oni mieli wrażenie, że Polacy całą swoją siłą ciągle tu są. A to było zaledwie kilkudziesięciu ludzi. Taka zabawa w ciuciu babkę z Niemcami trwała do godziny piętnastej. Księżomierz płonął. Te środki ogniowe porucznik Zaleski przerzucał. C K M raz tu stał, raz tam znowu na tej, na tej górce, raz znowu między drzewami. Na Niemcach sprawiało to wrażenie, że oto ogromna polska siła ciągle się im opiera. Zrobili to, co robią zawsze. Okładali ten teren artylerią, artylerią, jeszcze raz artylerią. Wreszcie o piętnastej ruszyli do szturmu. A w tym czasie porucznik Zaleski zorientował się, że w istocie pora stąd się wynieść. Wydał komendę, odchodzimy. Zaczęli Takimi tam zagajnikami, polami, tak zygzakując tymi pojazdami, żeby uniknąć przypadkowych trafień, zaczęli się wycofywać. I wtedy jedna z tankietek plutonowego Żaka otrzymała postrzał. Otrzymała nieszczęśliwy postrzał w pokrywę komory silnikowej. Jedna z tych pokryw odpadła zupełnie. Pocisk naruszył głowicę silnika, tą całą infrastrukturę, wszystko co potrzebne do funkcjonowania. I wtedy odbyła się bardzo charakterystyczna rozmowa. Rozmowa między porucznikiem Zaleskim, dowódcą tej grupy, a plutonowym Żakiem. Plutonowy Żak powiada: nie porzućmy tej tankietki, zabierzmy ją, pojadę, pojadę na holu. Nie chcę, żeby szkopy cieszyły się, że mają nasz sprzęt. Porucznik Zaleski się zgodził. I tak rozpoczęła się gehenna, tak trzeba to nazwać, gehenna tankietki plutonowego Żaka, który stąd z nad Wisły ruszył hen do Lasów Janowskich, gdzie podobno zupełnie niedawno z tej obrywającej się ściany w piaskowni wyjrzała tankietka. Taka była rzeczywistość drogowa Anno Domini tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego i takimi drogami poruszała się kolumna porucznika Zaleskiego, szukając reszty pierwszego pułku strzelców konnych. To było bardzo piękne w tych jego pamiętnikach opisy, jak przyjmowali ich ludzie. Otóż zatrzymali się na moment w jakiejś leśniczówce. Leśniczy otworzył wrota garażu, stał tam piękny biały Fiat pięćset osiem i mówi: weźcie, dla polskiego wojska nie szkoda. A potem cała wioska dookoła zbierała jedzenie po to, żeby chłopców nakarmić. A kiedy porucznik Zaleski sięgnął do kieszeni, chcąc płacić, pani się obraziła, powiedziała: jak to, przecież my Polacy. Ta osią tej całej kolumny był dziwny zestaw. Jedna tankietka, lina i druga tankietka, która z milczącym silnikiem turkotała właśnie po tych nierównościach. To była wielka desperacja, poruszanie się takim zestawem, tymi drogami dziurawymi, piaszczystymi, a w dodatku we wrześniu trzydziestego dziewiątego roku nie było praktycznie dróżki, która nie byłaby zapchana taborami, uchodźcami, jakimiś ludźmi szukającymi się nawzajem. To był ogromny ludzki kocioł i poruszanie się w tym samochodami, motocyklami było szalenie, szalenie ciężkie.
W końcu jednak piętnastego września, mniej więcej około południa, dobili do wsi Stróża, to tutaj niedaleko, przedmieście Kraśnika. Dobili do wsi Stróża i zaczęli szukać dowództwa. Znaleźli pułkownika Roweckiego. Wacław Zaleski stanął przed nim na baczność, zameldował się porucznik Zaleski. Dowódca szwadronu zwiadu melduje. Pułkownik zapytał, co się stało, gdzie byliście przez cały dzień? I wtedy potoczyła się opowieść, jak to maleńką grupką zatrzymali ogromne siły niemieckie. Pułkownik Rowecki rozpromienił się. Mówi, teraz rozumiem, Niemcy przez cały dzień czternasty dawali nam kompletnie spokój. Nie czuliśmy żadnego nacisku. To ty z tą małą grupką ich trzymałeś. I zwraca się pułkownik Rowecki do szefa sztabu Brygady Pancerno-Motorowej i mówi, daj mu, czego będzie chciał. I pyta Zaleskiego, czego byś chciał? Map, odpowiada Zaleski. Na to pułkownik Rowecki rozłożył ręce. Wszystkie mapy kończyły się mniej więcej na linii Wisły, bo takie było wyobrażenie sztabu generalnego o przyszłej wojnie. Ale potem znowu zwraca się do Stachowicza, szefa sztabu, i powiada tak: tego chłopaka zapiszcie we wniosku do najwyższego odznaczenia wojennego za to, co zrobił, a ty, powiada do Zaleskiego, spisz swoich ludzi, których chciałbyś wyróżnić. I wtedy oczywiście Wacław Zaleski powiada, tak, plutonowego Żaka, i opowiedział historię o tej tankietce holowanej przez dziesiątki kilometrów tych, tymi, tymi trudnymi drogami. Rowecki chwilę się zastanowił, ale powiedział, dobrze, niech jedzie z nami dalej, i ruszyli w kierunku Janowa Lubelskiego.
W tej części relacji porucznika Zalewskiego ważne jest każde słowo, jeżeli mamy zamiar zawęzić pole poszukiwań tankietki plutonowego Żaka. Pisze więc tak. piętnastego września około godziny trzeciej w nocy wyjechaliśmy ze Stróży koło Kraśnika. Przemarsz tych około czterdziestu kilometrów ciągnął się w nieskończoność. Przed południem przejechaliśmy przez Janów Lubelski i dotarliśmy do kompleksu leśnego na południe od Krzemienia. Jeszcze pół godzinki i osiągnęliśmy miejsce postoju pułku. Ten fragment pamiętnika to jedyna wskazówka dla tych, którzy zechcą tropem plutonowego Żaka ruszyć.
Brygada posuwała się z Kraśnika w kierunku Biłgoraja. Naturalną koleją rzeczy powinna minąć Frampol, ale Frampol był straszliwie zbombardowany. Niemcy urządzili sobie tam poligon, próbowali, jak działa tak zwana burza ogniowa. Zrzucili bomby zapalające, zrzucili do tego zwyczajne bomby z normalnymi ładunkami po to, żeby ten ogień rozprzestrzenił się błyskawicznie. W każdym razie nie było mowy, aby brygada przejechała przez Frampol. Musiała więc szukać tutaj skrótów na Biłgoraj. Znalazła taki skrót we wsi Krzemień. Tu we wsi Krzemień skręcili w prawo, wbijając się w ten ogromny przestwór lasów.
Drogi oczywiście piaszczyste, trudne do pokonania dla samochodów na masywach, nie na pneumatykach, jak jeździmy dzisiaj. No i oczywiście trudne do pokonania dla T K S-ów. Mniej więcej pół godziny jazdy od skrzyżowania tej drogi Janów Lubelski-Frampol od miejscowości Krzemień dowódca brygady nakazał nocny postój. Tutaj na tym postoju do porucznika Zaleskiego zgłosił się ponownie plutonowy Żak i powiada tak. Panie poruczniku, przejechałem szmat drogi, próbowałem z tą moją tankietką wszystkiego, ale chyba nie uda mi się jej naprawić. Porucznik doskonale rozumiał, że to holowanie na przestrzeni ponad pięćdziesięciu kilometrów to był tylko taki odruch serca. Powiedział, dobra, przesiadaj się na którąś ze sprawnych maszyn, a z tą, z tą trzeba będzie coś zrobić. I tutaj właściwie informacji już nie ma. Porucznik Zaleski nie wspomina ani słowem, co stało się z tą tankietką. Jest natomiast przekaz, ja nie potrafiłem zlokalizować jego źródła, o tym, że tankietka gdzieś tu w okolicy została zakopana w piaskowni, ale jak powiadam, to są, to są tylko takie, takie przekazy. Aczkolwiek przekazy bardzo mocne. Ba, co jakiś czas w tej sferze poszukiwawczo-plotkarskiej pojawia się hasło: znaleźli tankietkę plutonowego Żaka. To ostatnia opowieść sprzed chyba roku jest taka, że gdzieś tu wybierano piasek, że piasek się osypał i wtedy wyłoniła się ta, ta piękna, cudowna maszynka. Oczywiście my nie jesteśmy od kolekcjonowania plotek, tylko z no, poczucia kronikarskiego obowiązku opowiadamy tą historię. Dla nas najważniejszą puentą jest to, jak człowiek może kochać swoją maszynę, jak ta maszyna może być dla człowieka ważna, skoro decyduje się na linię tymi straszliwie zatłoczonymi drogami, po tych wertepach, po tych piachach, w kurzu i upale jechać pięćdziesiąt kilometrów, gąsienica za gąsienicą, powolutku, powolutku, bo prędkość pewnie nie większa na holu niż pięć siedem kilometrów na godzinę, ale to pokazuje, jaki był związek czołgistów z tymi maszynami. Zresztą to znajduje również te podobne opisy w innych relacjach i pamiętnikach pancerniackich, gdzie są takie sceny. Kończy się paliwo, czołg trzeba zostawić. I wtedy tam no, odbywa się prawdziwie zaskakująca scena. Chłopcy płaczą, niektórzy całują nawet ten, ten pancerz. Zresztą te czołgi, trzeba powiedzieć, zostały y, upostaciowione. One mają swoje imiona, często są to imiona dziewczęce. No w każdym razie nie jest to taki, taka zimna relacja jak dzisiaj człowieka z samochodem. Po prostu samochód to jest samochód i koniec. Nie, wtedy to było coś znacznie więcej. W każdym razie tu gdzieś wedle legendy ta tankietka została zakopana. Czy naprawdę? Tego nie wiemy. Natomiast z całą pewnością wiemy, że pod Włodawą owe tankietki czekają na nas ciągle.
Śledztwo zaprowadziło nas w okolice leśniczówki Adamki. Pojawiła się też opowieść o grupce starszych panów szukających miejsca ukrycia sprzętu. Padło też stwierdzenie, iż w grupie tej był prezydent Ryszard Kaczorowski. Wiemy, kogo o tę sprawę pytać. Źródło doskonałe. Byłego dyrektora gabinetu pana prezydenta, człowieka bardzo nam bliskiego.
W takim momencie dobrze wychowany reporter przedstawia swojego rozmówcę, a ja pokażę książkę, moją ukochaną, jedną z najważniejszych w mojej bibliotece. To jest autor, pan Jan Tarczyński, doktor Jan Tarczyński, dla przyjaciół Janek. Ja muszę wygłosić pewną dłuższą laudację. Otóż Janku, gdyby nie wy trzej, czyli pan Szubański, pan Jońca i pan Tarczyński, myśmy dorastający w epoce tej straszliwej wizji czołgów Tygrys i Pantera, a obok nacierały wspaniałe <laughs> produkty filmowe, to znaczy czołgi T trzydzieści cztery wsparte czterema pancernymi, nie mielibyśmy świadomości, jak niezwykła była potęga techniczna w armii drugiej Rzeczypospolitej. Ja jestem Ci szalenie wdzięczny i Twoim kolegom za to, że przywróciliście honor całemu legionowi wspaniałych inżynierów, którzy potrafili w błyskawiczny sposób wyczarować z niczego wspaniałe pojazdy. Oczywiście był to etap rozwojowy, malkontenci powiedzą, a że to, że tamto, ale, ale mieliśmy niezwykłą kadrę inżynierską i Ty czułeś to.
Bardzo piękne słowa, Adasiu, bo jak Państwo wiedzą, książka nie jest tylko mojego autorstwa, ale wspierali mnie tam wybitni fachowcy. A ja muszę te słowa odwzajemnić pod adresem mojego przyjaciela, redaktora Adama Sikorskiego, bo gdyby nie on, nie byłoby tych cudownych programów, które nam odkrywają historię, które powodują, że patrzymy na nią inaczej i że staramy się doceniać to, co nasi przodkowie dla Polski, dla narodu polskiego zrobili.
Nas tutaj sprowadziła sprawa bardzo taka dziwna. Otóż wróciliśmy do historii zakopanych tankietek pod Włodawą. Wiem, że o, niebo wcześniej przede mną buszowałeś w tej okolicy i tam została legenda.
<laughs> Piękny temat. Piękny temat. Piękny temat.
Została legenda, wiesz o kim? O prezydencie na wychodźstwie, który przyjechał szukać tych tankietek. Ale to chyba nie prezydent szukał, to dyrektor jego gabinetu.
Nie, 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 nie. To, to, to było dokładnie tak. W Instytucie Polskim Muzeum Generała Sikorskiego w Londynie jest sporo, ja tam jestem w zarządzie, jest sporo materiałów archiwalnych relacji dotyczących ukrycia sprzętu i, róż, i różnych mm, wojskowych akcesoriów we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Jest relacja dotycząca dziewięćdziesiątej drugiej Kompanii, Samodzielnej Kompanii Czołgów Rozpoznawczych T K, w której to relacji dowódca kapitan Iwanowski napisał, że my no, między Włodawą a Chełmem po lewej stronie szosy, jadąc od
czterysta metrów od szosy.
Chełma, tak, jadąc tak, czterysta metrów od szosy, Zakopano, ukryto czołgi, które były bądź uszkodzone, bądź nie miały paliwa, bo pomyślano, że pojadą, przywiozą, a tutaj bolszewicy weszli i już ani paliwa, ani części zamiennych nie przywieźli.
Paliwa. I zabrałeś się do, za szukanie tych tankietek.
I teraz, i teraz słuchajcie Państwo, bo to jest, ponieważ u, nie, zaczęcie zdania od ponieważ jest idiotyczne. Inaczej, tu przerwiemy w tym momencie, tak to się wytnie. W grupie skupionej wokół mnie, czyli poszukiwawczy, poszukiwawczej pojazdów polskich okresu międzywojennego, był ówczesny zastępca komendanta żandarmerii wojskowej, przeuroczy pułkownik Roman Andres, porządny szlachcic z Andrespola, z wąsami jak przedwojenny oficer. I onże pułkownik spowodował, że namierzyliśmy yy, wymienionych w relacji świadków. Bo kapitan Iwanowski, dowódca kompanii, podał, że świadkami zakopywania byli żołnierze z mojej kompanii. Taki, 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 taki.
I znalazłeś takiego świadka.
I myśmy jednego znaleźli gdzieś między Częstochową a Katowicami, już nie pamiętam, bo to był dziewięćdziesiąte lata, połowa lat dziewięćdziesiątych.
Och,
Znaleźliśmy, zaprosiliśmy do Warszawy, wsiedliśmy do prywatnego samochodu ówczesnego naczelnika harcerzy, porządnego druha, ja, onże pułkownik Roman Andres i, i naczelnik. I ten żołnierz, który w stopniu szeregowca dziewiętnastoletniego wtedy y, uczestniczył w zakopywaniu. Pojechaliśmy na miejsce. Problem polegał na tym, że żołnierz spał na ciężarówce. I jak jechali brukiem, Włodawa Chełm była wtedy brukowany trakt, jechali, to on monotonia kolebania się na kocich łbach uśpiła go.
uśpiła go.
Obudził się wtedy, jak zjechali z bruku na drogę pełną leśnych wykrotów. I od tego momentu, od tego obudzenia się, jak zjechali z drogi, z drogi, on pamięta wszystko. Wszystko.
Możesz nam odtworzyć to, co on pamięta.
Ale mogę, mogę otworzyć, co on pamięta, jakby trzeba było, ale, ale nie pamięta, w którym momencie zjechał z tej drogi. Ale żeby było śmieszniej, oczywiście tam pochodziliśmy po, po, po lesie i tak dalej, i tak dalej, z wykrywaczami, bez. I zainteresowali się miejscowi. Chodziliśmy w różnych miejscach z nim, bo zjeżdżaliśmy co, co, boczny, co boczny dukt, nie? To, to się zjeżdżało z drogi, żeby zobaczyć, może odpamięta, że to było to miejsce, tylko las jest tam tak zmieniony, że nie sposób ówczesny młodnik przenieść do, do, do dzisiejszego starego lasu, prawda?
Tak.
Ale w jednym miejscu, bardzo pasującym do zawartego opisu w relacji, gdzie były takie wały ziemne, jakby wydmowe i takie doły jakby oczka, jak tam zaczęliśmy w tym lesie robić trochę hałasu, To przyszła babinka. Taka przesympatyczna w chusteczce pod szyją, przyniosła nam jakieś skisłe mleko, jak ona mówiła. I powiedziała tak, że tak, tak, to tu, tu, tak, tak, zakopali te, te czołgi, bo... I to tak sugestywnie opowiadała, jakby rzeczywiście była świadkiem. Bo to się mniej więcej tak działo. No, wykopali, pogłębili istniejące doły, prawda?
Jak technicznie zakopać czołg?
Ale co to za czołg, przepraszam cię bardzo, Adasiu, no wielkości, wielkości Fiata sto dwadzieścia sześć P, no to jak się uprzesz, to i rękoma dół wykopiesz, nie?
No tak, rozmiarów malucha.
A jeszcze jak to jest kompania wojska, czy tam nawet pluton gospodarczy, ten taki techniczno-gospodarczy, prawda, bo on był z tego plutonu, to, to, no to przecież naprawdę wykopiesz. Sprawa została, że tak powiem, odłożona ad acta. Wykonaliśmy takich zjazdów chyba z dziesięć, aż się zrobiło ciemno. I ten żołnierz prawie płakał, że nie może nam pomóc, bo on by chciał dotknąć tych czołgów, na których walczył.
Jakieś szczegóły terenowe on pamiętał, oprócz tego, że to były jakieś
Pamiętał tak, że to były pogłębione, istniejące doły, najprawdopodobniej, ponieważ ten las był stosunkowo młody.
piaskownie jakieś.
Albo piaskownie, albo doły, w których trzymano sadzonki do nasadzeń leśnych.
No tak.
No więc co zrobiliśmy podczas następnego wyjazdu? Pojechaliśmy do Gajowego. Gajowy, właśnie leśni, podleśniczego, czy gaj, to jakaś wyższa funkcja jak gajowy. Yy, na tym odcinku. Onże gajowy tak się przejął, że jeździł z nami po lesie, rozpytywał ludzi i znaleźliśmy takie miejsca. Przedwojennie mapy przedwojennych nasadzeń. Znaleźliśmy takie miejsca. No ale no też taka sama sytuacja, nasze smętki, skądinąd, przepraszam, bardzo dobre wykrywacze, sprawdzające się, sprawdzające się, no ale znowuż ruda, ruda darniowa i bardzo blisko pod powierzchnią wody, pod powierzchnią ziemi wody gruntowe.
To był etap historyczny rozwoju wykrywacza, tak.
W tych miejscach, bo myśmy w obniżenia gruntu szukali, idąc za wskazaniem. No też nic nie znaleźliśmy. I sprawa jest nadal w zawieszeniu.
My, my wracamy do sprawy przede wszystkim tankietek.
Wracamy do sprawy czołgów.
Wracamy, ja zawsze powiem w, jak, jak, w jakim kontekście. Otóż Robert, który w tej chwili trzyma kamerę, <laughs> ale oczywiście Państwo go znacie, bo, bo jesteśmy nieustannie obok siebie, dysponuje nowoczesnymi technologiami. Dzisiaj magnetometr podpina się pod drona. Siedzimy sobie pod gruszą, pijąc kawę, a dron wykonuje taką, taką ciężką pracę, wraca do nas, ląduje u stóp, wypluwa kartę pamięci i mówi, to jest tu.
No właśnie, no właśnie, no właśnie, no właśnie. Wiesz, Adaś, wiesz, ja, ja wierzę w ten przekaz. Wierzę, że to na pewno było zrobione, co się działo.
Tymi tematami żyję dlatego, że ten oto tu siedzący pan doktor Jan Tarczyński dał mi kiedyś plik takich dokumentów, a te dokumenty rozpaliły mi wyobraźnię na całe dziesiątki lat, ba, rozpalają następnych. Janeczku, ja chciałem ci zaoferować, żebyś pewnego dnia, kiedy znajdziesz jakąś tam lukę czasową w swoim zarządzaniu biblioteką wojskową, wybrał się z nami w teren i zobaczył, jak pracujemy centralną.
To jest właśnie to, co w Instytucie Sikorskiego jest. Centralną, centralną Biblioteką Wojskową.
Wybierzesz się z nami w teren?
Adasiu, jak tylko rzucisz hasło, zostawiam wszystko na łasce zastępców.
Dobrze.
I jadę.
Nasza determinacja szukania w okolicach Adamek rośnie. To już nie domniemania, ale mocne tropy. Chcemy do współpracy zaprosić Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie i razem rozpocząć badania terenowe. Relacje na bieżąco obserwujcie w naszym kanale i oczywiście liczymy na Wasze komentarze, lajki i jeżeli nasza praca Wam się podoba, subskrybujcie kanał. Do zobaczenia!
Adam Sikorski dziękuję swoim patronom: Wojciech Tkaczyk, Michał Bielak, Piotr Leczowicz, Krzysztof Lech-Grabowski, Adam Domagala, Adam Minior, Łukasz Paweł, Paweł Śpiewak, Artur Białosiewicz, Safety System Mirosław Guzik, Kamil Niemczyk, Marek Kuszkowski, Michał Bieniek, Jacek Kosecki, Błażej Kudłak, Piotr Chojęta, Michał Góra, Noemi Sikorska, Jakub Wiśnicki, Grzegorz Fryca, Adam Piasecki, Mateusz Wlazło, Maciej Saf, Jacek Kierwiak, Cezar Trochimowicz, Mateusz Wolak, Marcin Grelik, Szymon Szypulski, Piotr Pielach, Słowiańskie Stowarzyszenie Kolekcjonerów Broni Palnej i Strzelectwa Sportowego Wilk, Jerzy Dędzik, Kamil Kępny, Tomasz Rusin, Piotr Kowal, Jakub Antosiak, Adam Weber, Michał Gajewicz, Krzysztof Zaleski, Jan Kwiatkowski, Krzysztof Gortych, Daniel Strojk, Tomasz Rzeszot, Piotr Lipiak, Damian Lipka, Hex Magazin Historyczne Granie, Patryk Nieścior, Kamil Sowiński, Daniel Odrzywolski, Adam Konas, Andrzej Zebrowski, Marek Barczak, Birbant Birbant.